W połowie lipca w Szpitalu Powiatowym na Wrzesinie otworzyło się nowe Centrum Diagnostyki Kardiologicznej. Pacjenci korzystający z dotychczasowej poradni zyskają nie tylko lepsze warunki, ale przede wszystkim dostęp do badań na nowoczesnym sprzęcie.
Dysponujemy tutaj dwoma bardzo obszernymi gabinetami lekarskimi. Każdy wyposażony jest w nowoczesne echo. W jednym właśnie jest ergometr do prób wysiłkowych echo, w drugim bieżnia do tak zwanych potocznie prób wysiłkowych E K G. Oprócz tego gabinet zabiegowy, oprócz tego gabinet E K G i oprócz tego pracownia zakładania i zdejmowania systemów holterowskich. Sprzęt, który się w tym miejscu znajduje, no jest już wart miliony złotych, dlatego że to echo to jest chyba prawie półtora miliona złotych. Ten drugi aparat również wysokiej klasy to jest kilkaset tysięcy i wszystkie, wszystkie inne rzeczy to też są już dziesiątki, setki tysięcy złotych. Dysponujemy naprawdę doskonałym sprzętem, a przede wszystkim specjalistami, którzy ten sprzęt potrafią wykorzystać, bo to też jest niezmiernie ważne.
Sprzęt z darowizn dla kardiologii w Szpitalu Powiatowym pochodzi od Fundacji P K O Banku Polskiego i WOŚP. Co ciekawe, aparat do echa serca wyposażony jest w głowicę do badań naczyniowych w najnowocześniejszej technologii trzy D. Stanowi to nieocenione wsparcie dla diagnostyki obrazowej.
Przy dotknięciu głowicą do naczynia jednoczasowo widzimy naczynie w przekroju podłużnym i poprzecznym, w tym samym miejscu. I jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że to jest pierwsza i jedyna taka głowica w Polsce. W związku z tym chcę powiedzieć, że Centrum Diagnostyki Kardiologicznej w Pruszkowie w tej chwili <laughs> stało się wiodącym ośrodkiem, jeżeli chodzi o echokardiografię w Polsce, ponieważ nikt taką głowicą nie dysponuje. Nie wiem, być może już teraz dysponuje, ale w momencie, kiedy przekazywana nam była ta darowizna, byliśmy absolutnie pierwsi i jedyni.
Adaptacja tej części budynku do nowego Centrum Diagnostyki kosztowała około pięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Udało się to w całości pokryć ze środków własnych szpitala. Na pacjentów czekają tu odświeżone wnętrza, przestronna poczekalnia, łazienka dostosowana do osób z niepełnosprawnościami i klimatyzacja, tak ważna dla chorych z dolegliwościami sercowo-naczyniowymi. Poradnia kardiologiczna jeszcze przed otwarciem nowego Centrum Diagnostyki osiągała przepustowość około siedmiu tysięcy pacjentów kwartalnie. Nowe warunki jeszcze bardziej zwiększą dostępność.
Szacujemy, że no, mamy też dwóch lekarzy, tak, no, więc to też są tutaj granice postawione, być może uda się przyciągnąć jeszcze kolejnego specjalistę w te warunki. Natomiast spodziewamy się, że około trzydzieści procent powinniśmy w, w przeciągu kilku miesięcy zwiększyć, zwiększyć dostępność dla pacjentów.
Nowe Centrum Diagnostyki Kardiologicznej zlokalizowane jest na pierwszym piętrze szpitala. Powierzchnia gabinetów jest teraz czterokrotnie większa od dotychczasowej poradni. Tuż po przecięciu wstęgi podczas oficjalnego otwarcia w centrum pojawili się już pierwsi pacjenci.